Cześć, witajcie na kanale rizzer w kolejnym odcinku gry Ancestors Humankind Odyssey. Bardzo się cieszę, że wam się ta seria spodobała, ta gra, bo jest po prostu ciekawą grą, taką, w którą miło się gra, mimo tego, że jest bardzo trudna, a to się rzadko zdarza w gierkach. Słuchajcie, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, to oczywiście idziemy dalej, ale muszę wam powiedzieć, że poćwiczyłem te uniki i w końcu ogarnąłem. Tutaj jest złe tłumaczenie tych uników, zły jest opis na klawiaturę i mysz. Prawnie jak ktoś gra na kontrolerze, to ten opis się zgadza, natomiast tutaj jest trochę inaczej i robiłem pewien błąd, ale to, co widzicie pode mną, to jest efekt treningu w zasadzie prawie godzinnego teraz, bo to ciężko się trenuje. I zabiłem dzika, zabiłem też mambę. Niestety podczas treningu umarł mi jeden małpiszon. Trochę mi wstyd za to, trochę mi za to z tego powodu przykro. Ale tak w ogóle to ta małpa umarła z wycieńczenia, ze zmęczenia umarła. No i już tam za bardzo nic nie mogłem zrobić niestety, bo mnie tu zaatakowały cholerniki, a te uniki mi nie wychodziły. Tak a propos, jeżeli ktoś ma problemy z unikami, to już od razu mówię. Kiedy atakuje nasz zwierz i wchodzimy w tryb slow motion, musicie przytrzymać spację, cały czas ją trzymając. Jeżeli chcecie zrobić unik, to klikacie A, D, żeby zrobić unik i trzymacie te dwa klawisze, a jak jest sygnał dźwiękowy, to puszczacie tylko i wyłącznie spację i wtedy ten unik wyjdzie. Natomiast jeżeli chodzi o kontratak, trzymacie spację, naciskacie W i jak jest sygnał dźwiękowy, puszczacie tylko spację. Wtedy będzie atak. Mam nadzieję, że zaraz wam udowodnię, że to tak naprawdę działa. Czekajcie, gdzieś tutaj jeszcze jeden wąż jest. Uniki nie zawsze też wychodzą, one się nie zawsze udają, to zależy od naszych neuronów, od naszych umiejętności, więc też trzeba tak jakby się w tym wyskilować. Gdzie ten wąż? Wąż jest na dole. Niestety mam taką małpę, starą samicę i ciężko będzie podróż daleko. Trzeba by było jakieś nowe małpy zrekrutować. Dobra, uwaga. Ciach, i widzicie? Aj, pyk. No i to nie jest takie trudne, jak już się człowiek nauczy. Później właśnie będziemy dodawać nowe umiejętności i będziemy mieli... Czekajcie, bo patyk teraz straciłem. Po atakach się traci niestety patyki. Patyki, dzidy, co tam macie. Później będzie można, widziałem u jednego streamera, że później można mieć maczugę, słuchajcie. I ona chyba z kości jest zrobiona, nie jestem pewny, tak mi się wydaje. I jest wielokrotnego użytku. No dobra, to ja zapraszam was na dalsze przygody. Nie będę chodził po lesie, który już znacie, tylko pójdę w jakieś nowe miejsce. Zapraszam was do oglądania. Patrzcie, co moja małpa już potrafi.
Aj, kurczę, krótko, krótko. Ale patrzcie, o, idziemy, idziemy, o, sobie idziemy na dwóch nogach, na luzie. Nie używamy już rąk do chodzenia. Także słuchajcie, no jeszcze na pewno <laughs> nie w tym roku, nie wiem czy w tym milenium, ale już zaczynamy chodzić na dwóch łapach, więc będziemy uczyć tego nasze małpy. Ja idę dalej. No dobra, jesteśmy już w miarę w nowej miejscówce. Słyszę, że tutaj dookoła są różne jakieś zwierzęta, więc pewnie będziemy walczyć. Tutaj widzicie, jest mało drzew, więc... O, jakieś rozeznanie. O kurczę, tu jest ten duży wąż. To z nim to się boję walczyć. Mało drzew, więc ciężko chodzić po drzewach. Trzeba raczej właśnie tutaj chodzić sobie piechotką. No i tak jak mówiłem, małpa stara jest i widzicie to na dole, na środku ekranu. O, czekajcie, mamy nową miejscóweczkę, więc trzeba się do niej przygotować. Wejdźmy najpierw na drzewo. Nowa miejscówka, czyli to, co już kiedyś wam mówiłem. Musimy znaleźć taki punkt, który będziemy musieli odkryć. Także zobaczymy. Zobaczmy, czy tutaj nie słychać żadnego drapieżnika. Tamtego węża już nie ma za nami. A, no i jeżeli chodzi o tą starą małpę, no to widzicie, ile ona ma energii na maksa, nie? No i to właśnie zależy od wieku, a zielone to jest to, na ile mam jedzenia, na ile mam picia, na ile jestem śpiący. Musimy to chyba odkryć. Czekajcie, czy ja mogę już to odkryć? Nie, nie mogę. Czyli będę musiał tam wejść i rozpoznać tą miejscówkę. Widzicie, ile tutaj tych rąbów jest? Dużo bardzo. Nie wiem, czy to jest tutaj, to jest chyba gdzieś dalej. Tam też jest coś. Dobra, idziemy. Muszę tutaj być w miarę długo. Czekajcie. Słuch, słuch, słuch. O, w miarę długo, żeby zobaczyć ten drugi punkt, nie? Żeby tutaj był ten tryb podboju się uruchomił. Najchętniej to bym znowu wszedł na drzewo i zrobił rozeznanie i... O, tam jest. Słuchajcie, tam jest ten biały punkt i tam będziemy musieli zrobić rozeznanie, ale szybko wejdę. Słuch. Słychać gdzieś kota. Nie wiem gdzie, ale gdzieś słychać kota. No mam nadzieję, że mi nie wyskoczy. Dobra, szybkie rozeznanie, muszę coś poodkrywać, bo mi dopamina, widzicie, mocno spadła. Słyszycie czasami, nie? Tego jakiegoś kota. Gdzieś tu słychać co jakiś czas. Mało mi tej dopaminy rośnie, bo tu same jakieś nieodkryte rzeczy są. Kurcze! A, bo to są te krzaki cierniowe, a ja właśnie nie wiem, jak je odkryć. Tutaj coś mamy. Dobra, no to trzeba iść szybko do tego punktu, on już jest blisko.
Dobra, jest, pokonaj lęk. Mamy odkrytą nową miejscóweczkę. Idziemy za chwilkę oczywiście dalej od razu. Spoko. Ładnie tutaj. Ja nie pamiętam, czy już wspominałem, ale muszę przenieść cały klan w jakieś inne miejsce, dlatego szukam jakiegoś takiego miejsca, które będzie odpowiednie dla małp, że będzie mało drapieżników, ale będzie dużo jedzenia, bo tam jest mało... Coś tu biegnie? Coś mi się wydawało? Wydawało mi się, że widzę tygrysa. No, tygrysy są jeszcze straszne. Można robić, też walczyć z tym tygrysem. Nie wiem, czy bym go pokonał. Nie wiem, czy bym go pokonał, ale no walczyć można. I można też uniki robić, po prostu uciec od niego, nie? I później na drzewa. Słuchajcie, to wygląda jak świetna w ogóle miejscowa na bazę. Zobaczcie. Tu jest genialnie. Słuch. Ej, no to jest świetne miejsce dla małp. Ja tu chyba w następnym odcinku robimy tutaj sprowadzanko małpiszonów. Bo w tym odcinku to będzie, wiecie, długa wyprawa i trzeba się do niej przygotować. Właśnie planuję taki fajny odcinek zrobić, że każdej małpie dam dzidę do ręki. No i będziemy próbowali walczyć. Dobra, musimy tak zamienić, zrzucić. Zobaczmy, czy ta woda jest do picia. O, małpa zadowolona, czyli można pić. Napijmy się, bo tam trochę wody trzeba na pewno uzupełnić. Spoko, tu jest bardzo dużo jedzenia, więc to jest świetna miejscowa na bazę. W pierwszym odcinku chyba zrobiłem taki pułapkę, płot jakby, coś takiego. I to powstrzymuje różne gatunki, jakieś drapieżniki i tak dalej. Więc słuchajcie, postawimy to tutaj na tym wejściu na przykład i być może wtedy nie będzie nas mogło nic zaatakować, nie? No bo jednak jakby coś tam zaatakowało, to byłaby lipa. Strasznie ta klawiszologia tutaj jest trudna i się często gubię. Dobra, ja tu się nażrę, albo dobra, od razu już jestem nażarty, to ruszam w podróż. I jeszcze dalej odkryjmy coś. Aha, ta miejscówka jeszcze nie odkryta jest, tak? Zróbmy odkryj. I trzeba będzie ją zapamiętać, jak się nazywa i tutaj przyjść później z tymi wszystkimi. Nowy punkt, dżungla, enklawa, kaska. To będzie nasz nowy dom. Świetne miejsce, tak jak Dotychczas odkryłem już tam trochę miejsc, no powiedzmy 10 może trochę więcej. To takiego czegoś jeszcze nie było, no tu jest genialnie po prostu. Sprowadzimy tu małpiszony, zrobimy zabezpieczenia, kurczę, normalnie wiecie, survival, będziemy robić bazę, <laughs> będziemy robić bazę i się ukrywać. Zobaczmy, czy coś tu słychać gdzieś. Idziemy na polowanie, słuchajcie, dzisiaj to kurde jest dzień mordowania. Chciałbym zabić dzika, pokazać wam, jak to wygląda, bo wygląda bardzo fajnie. A, dobra, enklawa kaskady, tak to się nazywało. Ale tutaj w ogóle fajna się dżungla, słuchajcie, zaczyna nam robić. Bardzo fajna. Ciekawe, ile tu jeszcze rzeczy jest do odkrycia. Idziemy teraz po to miejsce. A, miałem zapamiętać. Skup się, identyfikuj i zacznij zapamiętywać. Jeszcze muszę wrócić tam do bazy i tą małpę tam sprowadzić. W ogóle, słuchajcie, tutaj jest taki problem, że te wszystkie małpy, one bardzo długo rosną, nie? Jedna samica może mieć maksymalnie dwójkę dzieci. No, długo rosną, no rosną po prostu normalnie, ale wiecie, mam dopiero 5. rok, no to trudno, żeby te małe już były duże. No i małpy niestety umierają też ze starości, tak jakby to trochę wygląda, jak one by się szybciej starzały niż dojrzewały. I tu jest problem, nie? Że one po prostu są takie krótko żywotne. No i muszę znaleźć jakieś nowe małpy, bo nie mam jak klanu powiększyć, nie? O, mamy znowu nowe te miejsce. Czekajcie, musimy słuch użyć. Dobra, tam jest ten. Wejdziemy szybko tutaj na drzewo. Znowu słyszę kota, ale to chyba jest taki kot jakby przez to, że jesteśmy w tej miejscówce, nie? Nieodkrytej. Dawno w ogóle nie było żadnego przeciwnika. Dobra, nic nie widać, nic nie widać, ale też nie widzę, gdzie mam iść. Muszę trochę dopaminy doładować. Dużo nie podskakuje ta dopamina, ale zawsze to coś. A widzicie, po lewej stronie widać takie kółeczko i chyba jak się będę zbliżał do tego kółeczka, to chyba wtedy będzie to odkrycie, ale może ja właśnie muszę tu więcej rzeczy zeskanować. Może to na tym trochę polega, ale tu nic nie ma do skanowania.
O, zobaczcie. Powiększyło się. A może na węch? O, na węch. Ciekawe, czy to będzie działać. Tam jest coś czerwonego. Czerwone oznacza zło. Ale spoko, kółko nam się powiększa. Nie, nie powiększa. Albo powiększa, tylko bardzo wolno. Niski poziom dopaminy mam, słuchajcie. Chyba trzeba wracać, bo będzie histeria. Wracamy, wracamy, bo jest kiepsko. I od nowa będę musiał zacząć tą miejscówę. Tu trzeba więcej rzeczy odkryć po prostu. Mam nadzieję, że ja nie pójdę z nurtem tutaj. Dobra. Dobra. Ja teraz muszę naładować jedzenie, picie i zaraz wracam. Houston, mamy problem, ale zrobiłem unik, słuchajcie, więc już jestem zadowolony z siebie. Muszę wejść na drzewo i uciekać, bo mam bardzo niski poziom tej dopaminki. Nie mogę z nim walczyć w takim stanie. Musimy być po prostu naładowani. Czekajcie, czy ja tam doskoczę? Dobra, jest. Gucci. Tam pobiegł w dół, widziałem go przed chwilą. No tu nie ma co jeść, kurczę, za bardzo. Tam przy nowej bazie jest jedzenie, ale tutaj jest tak średnio. Musimy węch użyć. Muszę coś znaleźć, bo zaraz będę miał małpią panikę. Dobra, tu mam jedzenie, to idę jeść i wrócę do was, jak będę ready. Tu mamy coś nowego, spróbujemy to. No nie, to nie działa. Patrzcie na to, jak ona sobie chodzi teraz. Na luziku. Dzień dobry, ja przyszedłem do pracy. Przyszłam. Jestem samicą. <laughs> Szukam gdzieś miejsca do przespania się i ruszamy dalej. Są dziki dwa. Nie wiem, czy dam radę na dwa, bo mam mało energii. Ale chcę spróbować. Nie wiem, czy ta energia w sumie jest mi tak bardzo potrzebna. Zobaczę. Nie wiem, czy też zabiję, bo mam patyk, a nie dzidę naostrzoną, więc to jest też różnica. Dobra, uwaga. Uwaga. Ciach, kurde, jest! I to chyba od razu zabity. I to chyba od razu zabity. Nie, uciekł. Uciekł gdzieś, nie ma. Dobra, musimy znaleźć patyk. Bo wbiłem w tego dziksora, guśca i nie ma patyka. Dawać szybko patyk. Od razu może zjem przy okazji. Powiem wam, że ta gra się później robi trochę łatwiejsza. Gorzej z kotami, bo one atakują tak kompletnie znienacka, nie? Zza pleców gdzieś. I z nimi się trochę ciężej walczy. O, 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 o. Teraz mamy trzech przeciwników, już dwóch znowu. Ale jestem gorszy. Jestem trudniejszy troszkę.
Dobra, a ja nie mam patyka. Gdzie by tu badyla znaleźć? Ale zobaczcie, że jak on zeżarł, to on jest zajęty i jakby ja już nie jestem dla niego taki ważny. Ale chcę zabić. Jeszcze nie walczyłem tak z kotem. Patyk, patyk, patyk. Słuchajcie, bez patyka nie da rady. No ewentualnie kamień w rękę można włożyć. Zjemy jeszcze to sobie do końca. Żeby się małpol nie bał. Ups. Sobie siedzi tam z tym dzikiem zjedzonym. To może ja się nie muszę przejmować nim. Kurczę, no te patyki... Tu jest jakiś ostry deficyt tych badyli. Nie wiem dlaczego, ale... Jakaś kiepska miejscowa. Tam są patyki, daleko. Ale chyba zdążę tam wziąć. On mnie tak jakby nie widzi jeszcze, albo cały czas tym dzikiem jest zajęty. Czyli ja tego dzika nie zabiłem. No dobra. To istotne dla nas. Musimy przygotować badylek. Niestety nie jest naostrzony. Żeby naostrzyć, trzeba strasznie się męczyć z tym ostrzeniem. Trzeba wziąć kamień i na razie to oleję. Zobaczę, czy co mi się uda zrobić, nie? Małpa, małpa, kurczę, idzie do tygrysa, słuchajcie. Co się dzieje? Co? Patrzcie, jaki ja jestem goryl morderca. W oko jeszcze mu wbił. Ty, ta małpa to jest zabójca. Samica niby, nie? Niby to kurczę samce polowały, a tu samica. A niby to samce zawsze było, widzicie, w prehistorii i tak dalej, że samice to co najwyżej mogły tam jedzenie przygotowywać. A tutaj co? Proszę bardzo. Jest małpa. Małpa samica, która ubiła dzikiego kota, kurczę, zwykłym patykiem. To człowiek w dzisiejszych czasach nie dałby rady. Badylkiem. Jeszcze musimy tą miejscóweczkę tam odkryć. Odkrycie nowego miejsca. Nie wiem jeszcze jak... Właśnie, muszę się nauczyć robić narzędzia. Jakiś... Te, jak to się nazywa? Nóż, bo jeszcze noża nie mam żadnego i no i trzeba się nauczyć. Ale spoko, słuchajcie, już te ataki mi nawet dobrze wychodzą. Kwestia wprawy, trzeba po prostu pójść. Przy bazie jest taki jeden dzik, bardzo blisko. Trzeba posiedzieć to trochę tego czasu i po prostu się nauczyć. Dobra, wracam odkrywać. Jesteśmy już w tym nowym miejscu, ale kiepsko mi idzie to odkrywanie, bo tutaj po prostu nic nie widzę.
Jest niski poziom dopaminy i nie wiem, czy ja zaraz nie wpadnę w panikę. O, tutaj coś możemy odkryć. Tutaj coś możemy odkryć. Szybko plik 100. Bo ja już zaraz tu odejdę od zmysłów. Małpiszonkiem. Coś proszę, coś, co znamy już. O i właśnie, i mamy histerię małpiszona. A już niedużo zostało tam, naprawdę niedużo. Musimy uciekać w kierunku tego białego znaczka, który mamy na razie odkryty. Nie wiem, czy mi się uda, ale chyba tak. Ja nad tą małpą takie ciężkie mam panowanie, jak ona jest w tej historii. Dobra, no i ja od nowa muszę się nażreć i przygotować do tego odkrywania. No słuchajcie, trochę tu poszedłem. Wcześniej tutaj był kocur, ale widzę, że teraz jest małpa. Więc chyba możemy ją zaprosić do naszego stada, tak jakby. Więc tam też dalej jest dzik, więc trzeba uważać. I teraz zobaczcie, ją boli ręka, nie? I ja teraz muszę jej dać liść, bo liście działają na złamaną kość. Czyli podchodzimy do tej małpy. Naciskamy C, daj, ona żre to, się uleczy. I to już jest mój ziomeczek. Zobaczcie, idzie, może muszę jej więcej dać. O, i mamy już tą racjonalizację otoczenia, czyli musimy teraz odkryć tą plamę białą. Nie wiem, jak to nazwać tak naprawdę. I będziemy mieli tą miejscówkę już odklepaną. Nie wiem, ja jej chyba muszę dać tego więcej, bo o nie, już chyba jest zdrowa ta ręka. Dobra, idź za mną. Chodź za mną. To będzie, słuchajcie... O, tutaj coś jest, coś nowego. Na razie, dobra, na razie tego nie odkrywam. Odkrywamy miejscóweczkę. Małpa tam idzie. Będzie pierwszy członek naszego nowego miejsca. O, musimy tam dojść, do tego punktu. Tylko, wiecie co, nie ma... O, możemy już pokonać na O, czekajcie, bo te klawisze mi się tu mylą. Elegancko, słuchajcie. No i w następnym odcinku <laughs> ten też zadowolony był małpiszon. To chyba jest chłop, spoko i wygląda na zdrowego, więc będziemy mogli w końcu wyruszyć jakąś młodym gorylem. Zobaczymy, jak będzie szło. No i w dzisiejszym odcinku to wszystko. W następnym będziemy przynosić kolonię do tej nowej miejscóweczki. Jeszcze na koniec oczywiście odkrywamy to, co odkryliśmy. Zostawcie komentarz, bo mało komentarzy bardzo piszecie, a to zawsze pomaga w tym, żeby dotrzeć do większej ilości osób, lepsze algorytmy, więc też łapkę w górę, będę wdzięczny, a nowe osoby zachęcam do zasubskrybowania kanału. Dzięki bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!